I nie czuję się na 60 czy na 70 lat, żebym nie mógł pyska odezwać w internecie, że jakaś menda będzie pluła mi w twarz. Bo ta menda zawsze będzie tylko mendą. Mendą. Zwykłą, zwykłą mendą. A jeżeli wy będziecie popierać taką mendę, to ta menda będzie rosła w siłę. Bo ta menda będzie miała swoich zwolenników. I to tylko wyłącznie zależy od was. Bo ja przygotowuję w tej chwili, przygotowuję dla was nowe materiały, kolejne wywiady, kolejne, kolejne wywiady z osobami, z rodzinami, które doznały takich jak rodzina Romualda. I nikt nie sądził pewnie, że ja tam pojadę, że ja zrobię ten wywiad. Pojadę, pojadę, zrobię. Zrobię, bo mnie to też... To nie jest tylko, że ja tu siedzę, pierdzielę o wizjach, o tym czy o tamtym. Bo dla mnie też jest, bardzo ważne jest dla mnie bycie w terenie. Bardzo ważne. Przede wszystkim bardzo ważne. Bo dla mnie było bardzo ważne, abym, tak jak powiedziałem, usłyszał to wszystko z ust.